Siema wariaty, może sprzęta trochę tu wystawię bardziej, to będzie wszystko widać. Wczoraj mi się tyle awarii w becie wyszło, że masakra, ale dzisiaj wszystko ogarniemy. Pokażę co do spawania, co pękło, co do wymiany. Więc pierwsza rzecz, jaka mi się uszkodziła, to tutaj, yy, co jest ten trzpień. On się wykręcił i rozwalił mi tu gwint, więc zrobiłem już nowy. Już wam pokazuję, co się stało. O, ten element mi się wykręcił i rozwalił mi tu gwint i robiło się coś takiego, że zacisk mi tak drżał, że się bałem, że to się kurde upierdzieli. To zrobiłem sobie z takiej śruby, nie? Na grubszy gwint wkręciłem, tu uciąłem, zrobiłem te frezy takie nakręteczka i wyszło mi praktycznie tak, jak powinno być w oryginale. Więc bez żadnej rzeźby tu naprawione. Co tu jeszcze wyszło? Ośka mi się od wahacza odkręciła. Śruba tu jest w środku, więc ja sobie wkręcę. Tylko problem jest taki, że muszę zdjąć te osłony, bo nie widać dobrze tych, yy, bo wiecie, to musi wejść dobrze w ten, żeby się zablokowała śruba, bo dobrze gwint nie wystaje. No to awaria numer dwa. Awaria numer trzy. Wydech mi się cały upierdzielił, pękło te ucho od stelaża, więc stelaż wyjmuję do spawania. Awaria <laughs> numer cztery. Pękł mi ten, nie wiem ile czasu to było pęknięte, ale patrząc po tym pęknięciu to się nie stało ostatnio, tylko mogło to już być dobry kawałek czasu. Więc to też dam do spawania, ale będę szukał nowej tej części albo używanej, jak się coś na Olixie trafi albo na Allegro, no to to sobie kupię nowo, nie? A na razie też to da się do zespawania, tym bardziej, że na tej części, kurde, na tej stronie już nie wiadomo ile czasu to jeździ i nie strzeliło, więc myślę, że jak to się pospawa to stronę, to będzie git. No jak będzie lipa, no to też, no, no ogólnie bym kupił to część, tylko że kurczę nie widzę tego, a podejrzewam, że z K T M sklep to będzie z pięćset złotych kosztowało, <laughs> więc bez kitu. To awaria numer cztery, ale powiem wam jaka jest zaleta. Nie ma kompletnie żadnego wycieku już z silnika, wszystko uszczelniłem. Silniczek jest cały suchy, nic tu nigdzie nie wycieka, normalnie jak nówka sztuka, więc to jest plus taki. I drugi plus jest taki, że oleju już mi nie ubywało. Wcześniej musiałem dolewać, a wczoraj wróciłem i dalej mam pół okienka, więc jest git. No minus jest taki, że beta trochę dyma puszcza na zimnym, ale na ciepłym jest spoko jeszcze, więc będę się przymierzał pewnie do wymiany tłoka niedługo, jeszcze tam się pojeździ. My teraz dużo nie jeździmy, to tam raz na tydzień, no to gdzieś w ciągu dwóch tygodni. Myślę, że do końca stycznia tego tłoka zmienię. No bety na razie nie sprzedaję.
Te boczki mi dojdą, co odpadły <laughs> od okleiny brakujące, kurde. Ale powiem wam, z tą okleiną to jest tak. Ona się nigdzie tu nie odkleja, a jak gdzieś podejdzie, to od razu schodzi. Ten kawałek zgubiłem, jak wracałem i nawet nie widziałem. Zobaczcie, ona się nawet nie odkleja, a jak gdzieś poderwie kawałek, to od razu cało zrywa. Okazji, jak będę miał motor rozłożony, to w końcu sobie światło podłączę. Listki założyłem te, założyłem metalowe, bo plastiki mi się połamały, bo listki normalnie przeżyły, nic im nie jest. Ale nie wiem, czy jest sens to zakładać, one tu mocowania mają dobre, więc mogę je sobie dalej założyć. Ale mam te drugie, tylko metalowe, tylko teraz to się wyłamie, to pewnie. No ale jeszcze raz będę mógł je założyć. <laughs> Jako ozdoba, bo praktycznie to one się nie sprawdzają. Tutaj jeszcze patrzę, z tyłu klocków już nie ma. Jeszcze można je odpalić na zimnym, kurde. Tylko pewnie się będzie z niej dymiło, bo to wczoraj po myjni filtr zarąbany jest tak, że wczoraj to kurde na myjni to mi chyba za piątym kopnięciem odpaliła. Musiałem trochę filtr przylać. O. Wziąłem też to odmę, wywaliłem z tego gaźnika, żeby nie wywalało oleju do odmy, tylko przeprowadziłem tu do filtra, tak jak powinno być. Kurwa, nie ma tragedii. Pisara K T M gorzej dymi. Już z Kipra Husqvarna coraz bliżej. Kopkę będę gdzieś odbierał pewnie za dwa dni. Jeszcze raz po naprawie. Już ją składam i myślę, że te, jakaś jazda jeszcze to huśko będzie i puna Olixa niech to zawierają. Garaż nie w nie, garażu nie zawala. No dobra. Nie ma co gadać, trzeba się brać za robotę. Samo się nie zrobi. Kurwa, oponę trzeba spalić będzie. Tak to wygląda. Coraz więcej się tu wyjmuje. O, tu od razu się zrobi ładnie ładowanie akumulatora, a nie tak, że to kurde na ładno zakówkę. Co tu jeszcze? O, można sprawdzić, jak pompka przyspieszająca działa. Czekajcie. Został mi do wyjęcia kiwak i wszystkie graty będą już do zawiezienia. Tutaj niech obspawają to w środku. Tutaj będzie to do przyspawania. W sumie tak patrzę, to ten stelaż chyba nie był jeszcze ten, jak to się nazywa, yy, nigdy tu spawany, bo widzę te uszy w miarę. To to akurat częsta przypadłość, że w tych miejscach przy wydechu to pęka. <clears throat> Dobra, bierzemy się dalej za roboty. Kurwa, powiem wam, jest tak śruba dojebana, że masakra, ani wudekiem. No zobaczymy, czy palnik coś da radę. Nie da się w ogóle jej ruszyć.
O. No dobra. O, i teraz to idzie, kurwa. Chociaż jakieś te... Jeżeli nie palnik, to by to nie wyszło. A kurwa, gorące jeszcze.
<clears throat> No halo.
No siema prezes, i co, jedziemy po to B M K do upierdalania?
No siemano. No wiesz co ty, kurwa, tak sobie pomyślałem, że chuj może by go nie brać, bo kurwa jak ten gość tylko tak upierdalał, upierdalał, to H G W ile to pojeździ.
No, no, to co, masz coś innego na oku?
<clears throat> No wiesz co, <clears throat> kurwa, <clears throat> tamten za półtora tysiąca był fajny, ale już sprzedany.
No, no.
Nie wiem, chyba że pojedziemy tego zobaczyć, jak mniej więcej wygląda.
No jak...
<clears throat> Jeżeli kompletny gruz, to nie weźmiemy.
No jak chcesz.
No jak on tam gadał, że kuła dwie godziny non stop latania bokiem <laughs> i nic się nie stało.
Wiesz, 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 no powiem ci, kurde, no to to wiesz, to te B M-ki bez szpery to też upierdalane. Jak ma moc jechać i kurwa tam oleju nie wypierdala do, wiesz, uszczelki nie wydmuchało, tam kurwa sprzęgła trochę jest i hamulców, to no to tam dwa i pół można <laughs> dać.
No.
Chociaż ci powiem, że tak naprawdę jak się poszuka, to za dwójkę idzie kupić, ale to będzie taki samochód, że wiesz, coś zaraz będzie do zrobienia przy nim.
No właśnie. No ten to ma chociaż tyle, że O C na rok opłacone.
No, to kurwa plus niewątpliwie. <laughs>
No. <clears throat> Ty, a nie znasz kogoś, kto by to moje X T chciał kupić?
Co, tego K T M-a chcesz sprzedać?
No, sprzedaję i kupuję znowu coś na handel.
<laughs> Kurwa, mówisz, no ej, ej, ej,
No ja nie mogę tak, kurwa, trzymać <laughs> tych motorów.
ej, prezes, ale ten twój to się nadaje na handel. <laughs> Twój się nadaje na handel.
Co? No, no nadaje się właśnie, no. <clears throat> No przecież ja go na handel głównie kupiłem. A miał być dla mnie.
Kurwa, ty. No, no dobra, no, niby dla ciebie, ale jak się odpowiedni klient znajdzie, to pójdzie dalej. <laughs> Jaja.
No, no ja patrzyłem, no to kurna, jak one chodzą po osiemnaście, siedemnaście i pół, to najtańszy jakiś znalazłem.
Ej, a nie chcesz, a nie chcesz Husqvarny W R E kupić? Odpala, jeździ, odkopa ten za trzy i pół.
<laughs> Kurwa panie, ja to jakbym tego swojego sprzedał, to bym brał te X T dwieście od braciaka za cztery tysiące i sprzedał za dziewięć.
<laughs> Jaja.
<clears throat> Ty no nie, ale jak teraz tak jakbym dla siebie coś brał, to chyba bym wziął to dwusetę tam, to co wcześniej miałem, tylko że nie wiem, dwa, piąty rok.
No dobra, to ten. No, no, to co mówisz, że dwuseta X C zajebisty motor?
No zajebisty, no człowieku, jak to kurwa... <clears throat> Mocy ma może trochę mniej, ale jeździ się tym lepiej. Jak to kurwa jak rower się jeździ.
No. No ci, no powiem ci, powiem ci szczerze, że to dwuseto to tam co jeździłem na tej żwirowni, to zajebiście się nie jeździło. Kurwa, ona leciutka i, i pierdzielnięcie dobre miała.
No, no, no fajnie, nie? No, dobry motor.
No.
Jakbym teraz coś brał, to chyba wziął dwusetę, a ona wcale nie jest taka droga. Ja to swoją sprzedałem, nie wiem, za ile tam poszło, coś koło dychy.
No, no.
A ten, a jak teraz patrzyłem, to taką można kupić za jakieś, nie wiem, osiem i pół z papierami. A jeszcze jakby to było zarejestrowane na sto dwadzieścia pięć, to już w ogóle zajebiście było, to legalnie mógł jeździć.
<laughs> Ja, ja. Będzie trzeba to zrobić tak, żeby to się nie powtórzyło. Więc to nie pękło od przeciążenia, tylko po prostu o, jak ta śruba była pomiędzy, bo ona jest wkręcona, to musiała albo tu obcierać, albo tu obcierać. Patrzę, że jest taka trochę wydarta. Ale wydaje mi się, że chyba główka obcierała, bo główka jest taka też, o, widać, że o, tu widać obtarta. I pewnie się robiło coś takiego i przetarło to. Będę musiał tu wywalić te podkładki, żeby ona nie wystawała, ta śruba, tyle i będzie git. To w sumie z mojej winy się stało. Tu się wypierdzieli te podkładki, bo ta śruba ma mało gwintu znowu też. No dobra, znajdę jakoś inną. Że lipy nie było z tym. <clears throat> Krzychu ma takie śruby. No nieźle. Przynajmniej wiadomo, od czego to się stało.